W dzisiejszym odcinku moje pierwsze zetknięcie z Kambodżą. Poeksplorujemy opuszczoną stolicę, w której nagrywano Tomb Raider. Pójdziemy na szczura, a następnie zobaczymy, jak wygląda nocne życie w Kambodży.
Bardzo lekki w ogóle. Puściutkie lotnisko, jesteśmy jedynym samolotem, tak naprawdę. O Kambodży to wiem takie raczej stereotypy, trochę czytałem, ale będzie też dużo dla mnie zaskoczenia. Tak w sumie, tak do końca nie wiem, czego się spodziewać. Hey, hey, I'm good.
How are you? Yeah.
That's your... Już pierwszy kontakt z tym krajem, taki inny zupełnie. Jak pusto w porównaniu do tej Tajlandii. Ale czuję ekscytację, ale jestem podjarany. Coś świeżego, coś nowego i naprawdę nie wiem, co w tym kraju przypuszczać. Jaram się strasznie.
Wylądowałem w Siem Reap. Nie jest to stolica, a miasto nieco bardziej chillowe, w którym jest dużo turystów, jak ta Kambodża.
Takie hotelisko, a najlepsze, że za sto złotych. To wszystko, co widzicie. O, jaki basen dojebany. Thank you very much.
Enjoy your stay.
See you. sto złotych. Taki olbrzymi pokój. Ale fajna wanna, uwielbiam, jak są takie wolno stojące. O, pyk, kurwa. To jest hotel w ogóle Polaka, pana Marka, którego nie znam, ale którego zna Przemek. Widz, z którym się zaraz spotkam i który jest guidem i który będzie tutaj się mną opiekował podczas pobytu w Kambodży. Ale sobie wieczorek zrobię. Wymęczyłem się tymi podróżami i zobaczcie, takie syna zamawiałem. O Jezus, jakieś takie coś. Jakiś shake, inny shake, żarcie. Zrobiłem kolejną turę wyrzucania rzeczy. To jest sprzęt, który chcę sobie zostawić. No tutaj kabelki, jakieś tam filterki, coś tam, co się tam przyda. I cały taki plecak rzecz, kurde. siedem kilo wyślę do Polski. Zajebiście. Po prostu sobie ograniczyłem rzeczy. Dobra, idę jeść to.
Wieczorkiem wyszedłem jeszcze na miasto rzucić okiem, jak wygląda Pub Street, a więc główna imprezownia Siem Reap. Mimo że jest to drugie największe miasto Kambodży, to jak imprezować, to właśnie tutaj.
Kurde, jaki fajny tu jest vibe. Trochę tajsko. Nie miałem wyobrażenia o Kambodży, ale jakbym jakieś miał mieć, to chyba jednak, że będzie bardziej prymitywnie.
Na Pub Street wrócimy kolejnego dnia,
High five, high five!
a teraz czas na eksplorację Kambodży.
Dzień dobry. Witam wariata.
Piąteczka. Nasi rywale czekają.
Ale masz stylóweczkę ciekawą dzisiaj.
Mordeczko.
Ale jak wchodzisz, to faktycznie wszyscy tak się obracają i się uśmiechają, nie?
No jest, tak stary na maksa.
Na, na tego dreada.
Ja już, ja już totalnie na to nie zwracam uwagę. Zobacz, nie?
<laughs>
Uniknie spalin smrodu wiecznych korków.
Oni kończą, kończą szkołę, nie? Zobacz, ile jest ludzi w białych tych. Bye. I to jest moje osiedle. Tutaj mam Ganesha, jest basenik, jest zielono całkiem fajnie. Ale nie wiem, no chill.
Ładne osiedle, fajnie. Z chęcią zacznę sobie, jak tutaj egzystujesz.
No poczekaj.
Ile tu jest domów?
dziesięć.
I jacy ludzie mieszkają? Khmerowie czy, czy zagraniczni raczej?
Nie, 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 nie. Różni zewsząd. Jedynym w sumie, który mieszka tutaj jako Khmer, jest właściciel, który mieszka sobie pod jedyneczką.
Mówi się zawsze Khmerowie i język khmerski, czy mówi się Kambodżanie i język kambodżański?
Tak, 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 tak. Jest to kwestią, stary, tego, że oni się bardzo odnoszą do tego, co było dla nich najważniejsze, imperium khmerskie, nie? To jest dla nich turbo istotne. Mówią język khmerski, potrawy khmerskie, wszystko jest khmer, nie?
Dobra, a ile się tu płaci?
trzysta pięćdziesiąt dolków miesięcznie za wynajem.
trzysta pięćdziesiąt dolków, wow. Ileż, panie, masz tu metrów?
Nie wiem, koło mniej niż pięćdziesiąt jakieś.
Zaraz zmierzymy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Buty się zdejmuje?
No nie, no chill.
To dobrze, bo wdepnął gówno. Wow, fajnie, fajnie. Codziennie rano taki widok.
No. Jest sporo takich miejsc fajnych tutaj w Siem Reap, w ogóle w całej Kambodży, nie? Jest trochę wyższa cena niż w większości miejscówek, ale stary, jak masz tak mało ludzi dookoła siebie, piękny ogródek i basen, to jest sztos, nie?
Czy to jest drogie miejsce jak na Siem Reap?
Raczej z tej troszeczkę wyższej półki, na takiej zasadzie.
Okej, trzysta pięćdziesiąt dolców to jest dużo, fajnie. Ale dlaczego w ogóle Kambodża? Bo ty widziałeś trochę tych już krajów, nie?
Wiesz co, trochę tak wyszło.
Czemu na przykład nie Tajlandia albo jakieś pobliżne?
Myślę, że pracuję ósmy rok w turystyce i wiesz, skakałem po różnych kierunkach. Tutaj znalazłem coś wyjątkowego na maksa. I ty już widzę, troszeczkę czujesz tego bakcyla delikatnie. No, mam nadzieję, że wyczujesz to bardziej jeszcze, nie? Bo jest tu coś fajnego.
No, energię taką, wczoraj jak sobie chodziliśmy, to mi bardziej to odpowiada niż ta tajska, nie?
Do dziś na terenie tego kraju są rozsiane powojenne miny i bomby, w wyniku czego mnóstwo osób straciło swoje kończyny. Dlatego jako saperów zatrudniono szczury,
To jak się ludzie tak szczurów mogą bać? Przecież to jest takie słodziutkie.
które mają na tyle dobry węch, by wykryć ładunki wybuchowe i są na tyle lekkie, że te nie wybuchają pod wpływem ich ciężaru.
Są takie tereny, gdzie najczęściej zaminowywali się czerwoni Khmerzy, nie? To jest jakby taki czas, kiedy najwięcej tych min oni zastawiali, żeby po prostu chować się w konkretnych miejscach, najczęściej przy granicach.
No. Ale to teraz do dzisiaj ciągle są sytuacje, że ktoś wszedł na minę.
Tak, to jest normalną rzeczą. Masz też bomby. I jedna dziewczyna na przykład opowiadała nam, że realnie jej brat bawił się z innymi dziećmi i ktoś rzucił w niego bombą, bo znalazł po prostu gdzieś na polu i wydało, wydawało mu się, że to jest zabawka, nie?
Ja pierdolę. Jezu.
To jest straszne i ten problem dotyczy całego kraju tutaj tak naprawdę.
Ja. Ale ma łapki słodziutkie, takie mięciutkie bardzo, a wąskujące trochę.
Fajny, nie?
Ale śmieszne pazurki ma. Ale łapki to ma trochę takie człowiecze wręcz.
<laughs> Widziałem niepokój przez chwilę.
Gdzie on jest? Co on tam robi?
No siedzi sobie.
Ale słodko.
Przejdzie pewnie zaraz na drugą stronę.
Bardzo lekki w ogóle. Nie czuć w ogóle żadnego ciężaru, nie? Tylko że coś cię tak cieplutkiego...
Tak, tak, tak. Wiesz, to jest właśnie to, że te szczury mogą ważyć maksymalnie do półtora kilo i dzięki temu one po prostu nie wpływają na wybuchy, nie?
O, mój to od razu wchodzi tutaj człowiek jak papuga. <laughs>
Kolejnym punktem na trasie był targ krokodyli. To prawdziwy krokodyl chyba, nie?
Crocodile. Forfeiter.
Ale żółtawy jakiś, chory.
No wiesz co, tu są te skóry farbowane w ogóle, oni robią z tego wszystko. Zobacz, tu masz na przykład takie elementy i buty na przykład robią z tego krokodyla.
Ale krokodyle to głównie dla skóry zabijają chyba, nie?
Fajne ziomale.
W głównym...
Wiesz co, tak, ale też to jest taki dodatek, tak, dla mięsa raczej, raczej jest to dodatek.
Jedzenie to taka ciekawostka bardziej.
Ale kozacko też jest pooglądać sobie ich zęby.
No to chyba nie są prawdziwe, nie?
Prawdziwe.
Te maluchy?
Co ty, stary, zobacz, tu masz szycie.
Co jest?
Chore, nie?
A na trasie wpadliśmy jeszcze na miejscowe obchody Nowego Roku. I powoli zmierzaliśmy do głównego punktu.
No dobra, bo zacznijmy, co to jest w ogóle.
To jest świątynia, która powstała w dwunastym wieku.
No.
Piękna, wspaniała, monumentalna, jedyna w swoim rodzaju. Tak, to nie jest zwykła świątynia, tu był kręcony Tomb Raider.
To... Nie, nie, nie.
To jest to.
Tak. <laughs>
<laughs> Ale stary, to nie jest tylko obrazek. To jest potęga wiedzy, to jest potęga sztuki, to jest największa świątynia na świecie do dzisiaj. Ponad czterokrotnie większa od Watykanu.
Watykanu.
sto osiemdziesiąt dwa hektary ma to łącznie z fosą. Wiesz, to było miasto, które przed dziewiętnastym wiekiem, prawdopodobnie jeśli nie było największym, to jednym z największych miast na świecie. Miało ponad milion mieszkańców, a w Europie dopiero w czasach rewolucji przemysłowej miasta zaczęły osiągać takie wyniki, nie?
Mhm.
Z drugiej strony, jak weźmiemy sobie, że wszyscy mężczyźni z tego miasta mieliby pracować codziennie przez dwanaście godzin, ta budowla w ramach tego, jak rozumiemy budowanie tego miejsca, powstawałaby sto dwadzieścia lat, a nie trzydzieści siedem. Ciężko jest to spiąć, nie?
Mhm.
Spójrz tutaj, taka ciekawostka. Każda z tych tancerek, które znajdują się tutaj, ma głowę w inną stronę. Nie wygląda to trochę, jakby to było laserowo cięte? Jest tego sporo tam, nie?
Ile ozdabianie im musiało zająć czasu samo takie, nie?
No stary, i teraz jak myślisz sobie o tym, że to jest największa świątynia świata, wybudowana w trzydzieści siedem lat, jak twierdzą obecnie naukowcy zajmujący się tym, no to jest to takie trochę, wiesz, no ile jest tych płaskorzeźb, nie?
No.
Jakiej one są jakości, stary, bo to jest też ważna rzecz. Takich apsar w tej świątyni, tylko w tej świątyni, jest tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt sześć dokładnie i każda z nich jest inna. O, żebyś miał świadomość, oni astronomię mieli opanowaną na takim poziomie, że wiedzieli, że są cykle odchyleń Ziemi co dwadzieścia sześć tysięcy lat.
No. Angelina Jolie restaurant.
Nice to meet you. I'm Cambodia Angelina Jolie.
Nice to meet you, hey. Pani powiedziała, że poranek był bardzo zimny, dlatego ma na sobie rękawiczki, sweterek.
You know, everyone from Europe, they think I am crazy. I'm protected by the sun, so the sun is not burn my skin. Yeah, but this one is cool.
A, yeah, yeah, yeah. I feel you. To najbiedniejszy kraj, myślisz, z tej części świata?
Siódmy, najbiedniejszy w Azji całej. Burdel?
No bo to mówię, że w dwa tysiące siódmym roku dopiero prąd podłączyli w tym mieście, tak?
Tak, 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 tak. A tutaj prąd działa przez parę godzin dziennie, nie? Mają akumulatory, generatory, działają na powerbankach, nie?
A wy macie problemy czasami z prądem?
Nie, nie, nie. Kasia pracuje zdalnie i daje radę, nie?
Oddzielna dla mnichów?
Tak jest. Masz toaletę taką, że nie musisz szaty buddyjskiej zdejmować, nie?
A.
Zobacz, jak teraz sobie podejdziesz, spójrz sobie nie z tej perspektywy, tylko z perspektywy ekranu. Zobacz, jak fajnie, kiedy odbija się światło bezpośrednio od y, Angkoru. Każde schody prowadzą nas bliżej Boga.
Uuu.
Właściwie bogów hinduistycznych. A teraz wejdźmy do środka, bo jest gorąco.
O.
Każda z tych przestrzeni była przestrzenią do medytacji.
Chcesz mi zajebać jakąś ciekawostkę?
Pyk. Spójrz na układ tych bloków wszystkich tutaj. Jest to dosyć niezwykłą sprawą, że odkryto, że ta płaskorzeźba mająca prawie pięćdziesiąt metrów po długości najpierw została wykonana na zewnątrz, a potem to wszystko składano tutaj. Wiesz, i to też to masz trochę to samo co w chrześcijaństwie. Kiedy ludzie nie potrafili czytać, to przychodzili tutaj i oglądali obrazki, nie? Jak dobro zwycięża nad złem.
Okej. Przemek oprowadzał kiedyś taką panią, która była profesorem sztuki. I zwróciła uwagę na to, że w sumie to niepotrzebny jest ten znak, żeby nie dotykać.
Ponieważ tłuszcz podobno z naszych palców, nasz pot de facto wpływa na konserwację piaskowca w wielu miejscach i to tutaj świetnie widać. Zobaczcie, na wysokości dłoni, gdzie jest podotykane, mimo że nie można, to jest to dużo lepiej zachowane niż u góry.
Tak. Wymacana. A tutaj lipa. To jest chyba coś ważnego.
Bo znajdujemy się w tym momencie w centrum wszechświata. Tutaj niektórzy na przykład zdejmują sobie buty, aby wyczuć to miejsce mocy, ale twierdzi się, że to jest najpotężniejsze miejsce z czakrą na ziemi.
Daj mnie to.
<laughs>
<laughs> Ja czuję. Tego mostu była zrekonstruowana i nawet sobie zaczęli je opisywać. No i zostało to odbudowane, ułożone jak puzzle właśnie z tych kamieni, które zostały znalezione.
Tak. Dokładnie.
Opuszczamy pierwszą świątynię i z tym pięknym widokiem przed sobą kierowaliśmy się w kolejne tajemnicze miejsce.
Jesteśmy w miejscu, gdzie są największe nietoperze na świecie. Mają rozpiętość skrzydeł do metr siedemdziesiąt i nikt nie wie, nawet Przemek, dlaczego ich tutaj tyle jest.
<laughs> Zobacz tutaj, jak jest osrane to wszystko.
<laughs> To te, pawiany, tak? Nie, makaki. Jakie to słodkie to małe.
Jest słodziak, co?
<laughs> Ale fajne, żeby czemu to musi być wścieklizna? No tutaj stary magię czuję jakąś taką i w powietrzu unosi się taki zapach magii spirytualnej, mam wrażenie.
Okay. To był najważniejszy z uniwersytetów buddyjskich.
No. Hmm.
Ponadto ta świątynia była też skarbcem. Zobacz tutaj, jak jest fajnie. Ciągłe układanie puzli jest to stary, wiesz.
Pozostałości. No.
To będzie trwało jeszcze latami.
Mega klimat jest tutaj. Jak to drzewo wyrosło?
Wiesz, jest nasionko.
Stary, że to jest korzeń jeszcze, nie? Aż to się tak zlewa z tym budynkiem.
Jest to przepotężne.
Pierwszy raz widzę coś takiego. No dobra, teraz w dotyku jest to trochę taka jak kora, nie? Ale wygląda jak skała po prostu.
Wmontowane, nie?
No, ale se wybrało miejsce i jakieś się zbudowało wielkie. Zobacz, nawet w takich warunkach można zbudować się. <laughs> Co tam znalazłeś?
Wiesz co, to jest miejsce, gdzie można zobaczyć jajka gekona tokajskiego.
Mhm.
Ale generalnie gekony, wiesz, w całej kulturze Azji i, i Tajlandii, i Kambodży na przykład, to są zwierzęta, które, których nie powinno się zabijać i traktowane są jako zwierzęta domowe, w sensie przynoszą szczęście. Gekon tokajski, jak zrobi kuku ponad siedem razy, to wtedy myślisz życzenie i daje ci to szczęście.
O.
To teraz zobacz, jaka jest bania. Różne z tych świątyń, tych kaplic świątynnych dokładnie, miały zastosowania. Czasami na przykład były niektóre wykorzystywane z wiatrem w jakiś sposób, niektóre z światłem, a ta
Wow.
akustyką. Um.
Um, Goran. Niesamowity zapach. I ten dźwięk cykaczy chyba. Tak faktycznie sprawia, że jestem w takim stanie półmedytacyjnym. Albo farmazonie mi się tak wydaje i sobie dałem wkręcić jak zwykle coś.
Wszystko niby według nich zaczęło się od wody. Zwierzę wodne typowo i następnie masz etap ewolucji kolejny.
No jaki zwierz już taki, no, gad.
Czy stegozaur. I wiesz, jakby dinozaury, skąd oni wiedzieli o dinozaurach? Jak ta cywilizacja mogła mieć taką wiedzę? Znaleźli jakieś na przykład, nie wiem, kości dinozaura, poskładali, to musi też mieć wiedzę biologiczną prawdopodobnie. Albo od kosmitów się dowiedzieli, że tu były jakieś takie dinozaury. I następnie dinozaury wyewoluowały w ssaki.
No.
Następnie masz stary człekokształtne ssaki, czyli małpy.
I różne, co, ludy, różne cywilizacje to są później?
Potem masz ludzi. No nie aż tak, ale dalej masz ludzi na grzybach. Widzisz to?
No.
Oni też spożywali różne substancje. Taka szczególnie ważna to była soma tutaj w tym obszarze.
Okej.
I to był taki psychoaktywny napój, który był ze wszystkiego prawdopodobnie, co działa mocno na nasz organizm, jeśli chodzi o psychoaktywne działania. I potem zmieniali się w bogów.
Strasznie to jest głośne. Cykady powiadasz.
Tak jest. Rodzaj cykad, który występuje w obszarze Azji Południowo-Wschodniej.
Zaszło słońce, a my poszliśmy przekąsić coś nietypowego.
Chodź, przejdziemy się Pub Street w ogóle.
Ale fajnie tutaj.
I chiński Nowy Rok, człowieku. Moja fryzura działa w ten sposób, że często jak siadam w takim szczycie restauracji, zaczyna się robić ruch, bo ludzie widząc mnie robią: ej, ten ziomek tu siedzi, ale ma śmieszne, zobacz, ej, zatrzymamy się.
Miasto żyje już, godzina dwudziesta, już tak się robi tłoczno. Krokodyl. Lubisz?
Ja lubię.
Raz w życiu jadłem i trochę jak taki morski kurczak mam wrażenie, że...
Ja bym najbardziej jedno, jego mięso jednak porównał do indyka. Jak...
Faktura trochę taka indykowska, no. Faktura indykowska, ale posmak morski. Takie coś. Nie smakuje mi to.
Nie, średnio?
W sensie mega dobre, spróbuj.
<laughs> Chyba nie chcę.
<laughs>
Jest okej.
Ale rozmywa.
Powiem ci jedno, w kwestii jazdy tutaj na ulicach, jak otwarto jedną taką w kraju drogę sensowną, trzypasmowa autostrada i <laughs> wyobraźcie sobie, że jest taka bania. Po miesiącu odzywa się minister dróg i infrastruktury we wszystkich mediach, że po tej autostradzie nie można jeździć pod prąd. <laughs> Kambodża właśnie, to jest to, nie?
O Jezus, masaż trzydzieści minut? Trzy dolary.
My name is Tay.
Taj.
Tay.
Taj.
Wojtek, jak się czujesz?
Ale jest przyjemny, to jest najprzyjemniejszy masaż, jaki miałem.
Naprawdę?
No, stary, to jest najlepiej wydane trzy dolary w życiu.
Czy nie czujesz się gnieciony?
Nie, a tak wygląda?
Trochę tak. <laughs>
To co, na balecik lecimy?
Lecimy na balecik, mordeczko. Mrągowo dwa tysiące trzy!
Ale zajawa, ale fajny klub.
Chore! Stary, jak byłem tutaj pierwszy raz, to goście śmigali tutaj i tutaj była mega impreza na samej górze.
Zajawa w chuj.
Happy massage, Wojtek? Yes. I know. Czy chcesz od pana happy massage?
Kurde, mocna, mocna miejscowa, jakby bardziej rozwinięta i bardziej taka...
No. Ale mówisz o tym barze, w którym byliśmy.
Tak, tak.
Okej. Czyli jakby tam była jeszcze grubsza impreza, to by było petarda.
Tak było, że jak byłem w środku, to zapomniałem, że to jest Kambodża, taki kraj, gdzie jest, wiesz, bieda i w ogóle, nie?
O. Śmieszny klimacik, co? Stary, siedzimy sobie w centrum miasta, jest Lady Gaga, jest stoliczek, jest krzesełko.
Bo tak się właśnie ten ziomal to przedstawił. Szukaliśmy karaoke.
Wojtek, daj więcej wokalu.
We want to go to very local place. No white people. Only Khmer.
Na koniec nocy z pomocą nowo poznanego kolegi uderzyliśmy do lokalnego klubu.
You know I don't play right, right. I put up a good fight. Just give me the word, I, uh-huh. You know I don't play right. It's gonna get personal.
Jak tam? Jutro idziemy na Kun Khmer, stary.
Zajebiście, zajebiście jest tutaj, fajnie. W ogóle jestem tu dwa dni. Poznaję ludzi raczej, z którymi mam relacje usługowe, ale każdy przekrój w ogóle tych relacji i taka szczerze bijąca od nich po prostu bezinteresowność. I w ogóle taka kurwa otwartość, nawet pod tym kątem, że wyciągając telefon i nagrywając, jedyna reakcja, jakie mam, to że ludzie aaa, i wiesz, i że się cieszą, nie, że ktoś się skrępuje czy coś.
No. Nie?
Yo, man!
Siem Reap?
Yeah.
Where, what's your name?
Oh yeah.
Na skuterze chcą odwozić dziewczynę, która jest nieprzytomna. Nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł na przykład. Nie wiem, czy nie lepiej.
Maybe you shouldn't drive when...
Look, we will pay, we will pay for your tuk-tuk. Ale dobra, koleżanka się nią zajmie.
Fi- high five, high five. You know high five? You don't know high five. Or you just don't want high five with me. <laughs> Czemu wy nie śpicie, k***wa? Dzieci! Why you don't sleep? Ten jara szluga, skurczybyk jeszcze.
No, on ma trzynaście lat, więc też w jego wieku mogę jarać szluga, no.
How old are you? fifteen. Nice.
I tak ostatnią rzeczą, którą pamiętam tej nocy, było przegranie walki na kciuki z tym dzieciakiem i kupienie mu w zamian jakiegoś jedzenia.
Oh. Food? You want food? Yeah, let's go.